Jak nieoficjalnie się dowiedzieliśmy, sekretarz miasta Dariusz Wojcieszek po ostatniej sesji naszych radnych zyskał sobie w pewnych kręgach przydomek Sopel, a wszystko zaczęło się od interpelacji radnego Rafała Pusza.
Ostatnia sprawa, też pan prezydent poruszał y, sprawę dotyczącą śniegu zalegającego na dachu. Ja, proszę państwa, jak pierwsze opady były w, w, na ubiegłej sesji, to ja tą sprawę poruszyłem. Prosiłem o kontrolę, pierwszy o niej mówiłem, ale chciałem zwrócić uwagę na to, że panie prezydencie zawsze jest najciemniej pod latarnią. Ostatnio miałem okazję po Komisji Gospodarki i Budżetu wyjść tutaj dosłownie za te drzwi. Rozmawiałem nawet akurat chyba podczas tej rozmowy był pan sekretarz miasta, no i ku mojemu zdziwieniu zauważyłem około osiemdziesięciu wiszących sopli nad samą głową, wchodząc do Urzędu Miasta. Także myślę, żeby nawet wokół, wokół Urzędu Miasta sprawdzić, jak wygląda stan dachów, sopli i tak dalej. Dziękuję bardzo.
Natomiast jeżeli chodzi o sople, tutaj chcę złożyć głęboką samokrytykę. Rzeczywiście sople w postaci sześciu sztuk, długości od trzech do ośmiu centymetrów wisiały, więc mając poczucie głębokiej od, od trzech do ośmiu centymetrów sześć sztuk, wis-, wisiały, wisiały. Własnoręcznie doprowadziłem do usunięcia tych struktur, czyli zbiłem je, dbając, dbając, proszę mi pozwolić, dbając o poczucie bezpieczeństwa pana radnego, osobiście usunąłem te sople natychmiast po usłyszeniu. Mam nadzieję, że to pana satysfakcjonuje, aczkolwiek na swoją obronę chciałbym przytoczyć definicję sopla. Otóż sopel jest to wodna, stalaktyczna struktura nakapowa w zespolonym stałym stanie skupienia o charakterze odnawialnym. To jest istotne, odnawialnym w sprzyjających warunkach atmosferycznych. W związku z powyższym podejrzewam, że sople pojawią się również jutro i pojutrze. Niemniejszym obiecuję, że osobiście będę je strącał z tego względu, żeby nie naruszać w jakikolwiek sposób poczucia bezpieczeństwa pana radnego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Sekretarz Wojcieszek słowa dotrzymał i choć nam nie udało się go zauważyć przy usuwaniu sopli, to jednak na budynku Urzędu Miasta teraz ich nie ma, a w końcu o to chodziło.